Sebastian Fabijański chce zbadać się na obecność zdradził, jak wyrzucali go z klubów nocnych. Sebastian Fabijański dał się poznać jako ogromny wrażliwiec. Mężczyzna ma dość zarzutów od osób, które insynuują, że zażywa substancje psychoaktywne. W nowej relacji na InstaStory poinformował, że wkrótce podda się badaniu na obecność narkotyków, a ich wyniki opublikuje w sieci. Przy okazji zdradził, że z tymi podejrzeniami spotyka się od młodości, co skutkowało wieloma niemiłymi incydentami. Sebastian Fabijański kilkakrotnie zapewniał, że znika z Instagrama, ale co chwilę wdaje się na nim z internautami w dyskusję i odpowiada na zaczepki. Teraz okazuje się, że ma dość spekulacji na temat jego domniemanych relacji z substancjami psychoaktywnymi. Wrażliwy aktor, który zasłynął rolą cukra w filmie Pitbull. Niebezpieczne kobiety planuje więc uciąć plotki przy pomocy relacji z badania włosów na obecność narkotyków, którego wyniki chcę zamieścić na Instagramie. Korzystając z tego, że tu jeszcze jestem, zrobię to badanie, a wyniki w pełni transparentnie opublikuję na story. Tak dla wszystkich tych, którzy próbują mi wkręcać, że na co dzień stosuję kolumbijską dietę, napisał na Instagramie Sebastian Fabijański. Przy okazji zdradził, że już od czasów jego młodości osoby z jego otoczenia podejrzewały, że zdarza mu się eksperymentować z tym i owym. Nie chce mi się odpowiadać na pytania o dużej źrenice, za które nawet w wieku 18 lat mnie wyrzucali z klubów nocnych. Tak mam od zawsze. Zaznaczam też, że kiedy ja miałem 18 lat, dieta kolumbijska nie była tak popularna jak teraz, napisał i zamieścił screen usługi, z której chce skorzystać, na której widać, że to kosztuje 665 zł. W lipcu wszystkie media żyły aferą Sebastiana Fabijańskiego, 35 litrów, i Rafalali, 40 litrów. Aktor wyznał, że odurzony alkoholem i narkotykami trafił do domu transpłciowej Rafalali. Potem w wywiadzie przyznał, że nie zawsze był uczciwy w związku i wcześniej zdradzał swą partnerkę Maffashion, z którą ma synka Bastka, 2 litry. Zaraz potem blogerka modowa poinformowała, że nie jest już z Fabijańskim. Para z myślą o dziecku dogadała się jednak w sprawie opieki nad chłopcem. Dziś Sebastian regularnie widuje syna i nie kryje, że jest to dla niego największe szczęście. A to, co się wydarzyło, nauczyło go jeszcze bardziej cieszyć się z bycia tatą. Ten rok nauczył mnie miłości, miłości do syna. Zaczęło być tak jak na początku. A później z wielu powodów tak nie było. Gdyby nie pewne wydarzenia i okoliczności, Może bym to stracił, powiedział nam aktor, podsumowując 2022 roku. Przeczytaj też. Sebastian Fabijański. Tak słynny aktor dorabia do pensji. Aktor stanie do walki w MMA. Zgarnie gigantyczne pieniądze. Sebastian Fabijański dostał od mamy święty medalik. Jestem gościem, który mówi, chciałbym wierzyć. Sebastian Fabijański spotkał się z gwiazdą erotycznych filmów. Randka? Opowiada nam o tym.